Siemanko! Z tej strony Dark z naszego kanału. Jak już wcześniej zapowiadałem, no nie? E, w ostatnim holu. Dzisiaj sobie zrecenzujemy zestaw Lego. A jaki to będzie zestaw? Wybraliście ten. Tak. Dajemy go sobie na stół. I przechodzimy na stół. Na stole. <clears throat> Tak się prezentuje zestaw. Jest to gratis do zakupów, który był ostatnio na Lego stronie internetowej i chyba w Lego Storach też, tak. O numerze katalogowy, katalogowym cztery zero pięć dwa dziewięć. I tak się prezentuje pudełeczko, jest pogniecione jak zawsze. Chyba nigdy nie zamówiłem z Lego strony, żeby coś nie przyszło pogniecione, nie? Tak się prezentuje pudełko, otwieramy. Aha, aha, ja potrzebuję nożyczki. Aha, nie mam nożyczek przy sobie, czekajcie. Co tam nożyczki albo nóż? Ja mam piłka do otwierania. <laughs> Tak, piłką sobie to otworzymy, a jak? <laughs> Tego jeszcze nie było, nie? Dark to ma pomysły, piłką otwierać. Tak, piłką otwierać Lego, nie? <laughs> No. <laughs> Poszło! Lepiej jak kosą z C S A, nie? <laughs> Dobra. I co mamy w środku? Co my tu mamy? Okej, widzę już, że są naklejki, niestety. Jest dużo naklejek. Jest jeden worek, drugi worek, instrukcje dwie, dwie instrukcje i ostatni trzeci worek, tak. To ja buduję bez speedbuildu i widzimy się w omawianku za chwilę. Jestem już po złożeniu i powiem wam, że to jest kozacki zestaw, nie? Polecam każdemu, nie? Jak nie dostaniecie już do zakupu klocków na Lego stronie lub w Lego Store, to na Allegro może kosztować drożej, ale warto, nie? Warto jak najbardziej. A jak jeszcze macie dzieciaka, który, który marzy o podróży do Legolandu albo gdzieś do jakiegoś innego parku rozrywki, to to będzie zestaw dla niego, nie? Patrzcie, to się buja. To się buja. Tak. Dwie minifigurki dzieciaków. Taki dzieciak. Bardzo ładny nadruk ma. Banana. Ta dziewczynka też ładna. Włoski ma takie. Pierwszy raz się chyba spotykam. No wyłoż się, dziewczynko. Wyłożysz się. O, o.
O, pięknie. Ładna dziewczynka, ma włos, włoski nietypowe i loda. Tak. I tu są takie zabawy, jak to w parku rozrywki, nie? Kaczuszki sobie pływają, żabki. Te kaczuszki się przydadzą do... Do zaraz się pobawimy. Te kaczuszki się przydadzą do... Do jakiegoś mocka. Na przykład łazienkę będziesz robić. Wannę, prysznic. Kąpiel w wannie. Tak, zobaczymy. A, ja tu mam cela. Spróbujemy. <laughs> Dobra, jeszcze raz. Ostatni raz musi się udać. Nie, nie udało się. Dobra. O to chodzi, nie? <laughs> Tak, i ostatnia funkcja zabawowa z takim młotem, który ten młot będzie idealny do e, tej z <clears throat> D C. Jak ona miała? Mm, nie przypomnę sobie. E, I był ten film e, Ptaki Nocy, czy coś. I Emancypacja Luz. Nie wiem. Zresztą, ale ta to by było idealne do niej, nie? Jako broń. Dobra. Dzieciak, bierzesz do ręki młota i uderzasz, nie? To jest ostatnia funkcja zabawowa. Patrzcie, ile ma, ile ma chłopaczek siły. Później damy dziewczynce spróbować. Nie no, żartuję. Zobaczymy. Tak. <laughs> Nie wyszło. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. <laughs> Ty, kurde, rekord. E, jak w Space On w... <laughs> Nieważne. Dobra, dobra, jestem zadowolony z tego zestawu jak najbardziej. Bardzo on mi się podoba. Polecam w stu procentach ten zestaw, tak. Polecam go, jak najbardziej. Już za dużo godą. Także teraz może... E, pauza. E, no to teraz może <laughs> kadr na mnie, nie? Zestaw mi się bardzo podobał. Jestem zadowolony zarówno z budowania, jak i z składania i w ogóle cieszyłem się to budując, nie? No jak małe dziecko, tak. To co, powoli się żegnając, zapraszam Was na kolejną, kolejną recenzję już jutro. Drugą opcją w komentarzach był ten zestaw. I jutro go sobie zrecenzujemy, tak. To jutro, albo kiedyś tam, ale na pewno w najbliższym czasie i w następnym odcinku. Także jeżeli Wam się podobało, to łapeczka w górę, komentarz, subskrypcja, co tam chcecie. Hej, cześć, na razie.